Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. W ten piękny listopadowy dzień w końcu słońce wyszło, bo ostatnio praktycznie cały tydzień była mgła, było zachmurzenie, no ale tak to jest, jak się mieszka blisko morza. Przyszła do mnie niedawno paczka ze sklepu You Wish. Bardzo lubię ten sklep, naprawdę jest tam masa fajnych rzeczy, jeżeli ktoś właśnie lubi robić świeczki, mydła, perfumy, kosmetyki. To jest już moje trzecie chyba zamówienie z tej, z tej firmy i zaraz Wam pokażę, co, co kupiłam. Knoty, knoty i knoty. Trzy rodzaje knotów do różnej średnicy świec. Barwniki. Barwniki, bo w sumie mam tylko kilka kolorów, ale chciałam właśnie zrobić świece typowo świąteczne, więc zamówiłam kolor czerwony, zielony, ale też dodatkowo mam brązowy. <clears throat> Wszystkie opakowania są po dziesięć gramów. Zaczynały się od pięciu gramów, dziesięć, potem chyba dwadzieścia pięć. Jest naprawdę dużo opcji. No ale ja wzięłam sobie nie, nie za dużo, ale myślę, że starczy mi spokojnie na takie moje testowanie świec z barwnikiem, bez barwnika. Więc to jest to. Wosk. Wosk Kerasoy, czyli wosk, wosk kontener Kerasoy czterdzieści jeden trzydzieści, czyli taki w sumie najbardziej popularny, najbardziej polecany przy, przy zaczynaniu w ogóle ze świecami. W ogóle zastanawiam się, żeby spróbować sobie wosku kokosowego, bo słyszałam też bardzo dobre opinie. No ale to jeszcze następnym razem chyba zamówię. I ostatnią rzeczą, w sumie przedostatnią, bo tutaj jeszcze mam dwa opakowania, ale one są plastikowe, po prostu takie do przechowywania rzeczy. I kupiłam trzy takie szklane pojemniki do świec. One będą tutaj na, e, na trzy knoty. Więc e, teraz to, mm, teraz właśnie będę sobie robić takie świece e, typowo na święta. A, jeszcze olejek, ale zaraz, zaraz do tego dojdę. Em, więc tutaj mm, włożę sobie właśnie trzy knoty. Em, no jeszcze muszę pomyśleć właśnie, jak ona ma wyglądać, ale mam już e, pomysł. Mm, i będziemy razem robić świece na święta. Tutaj mam jeszcze y, trzy olejki e, różnej, o różnej gramaturze. Em, dziesięć mililitrów, trzydzieści e, i pięćdziesiąt. E, I już Wam mówię, co to są za zapachy. Pierwszy to jest kakao, karmel i jabłko. Em, wzięłam na próbę. Hmm. Nawet fajny, słodki, ale nie za słodki. Mm, zobaczę, ale to chyba... No właśnie wzięłam na próbę, bo nie wiem, nie wiem, em, czy mi się w ogóle podpasuje. Następny olejek to jest, e, olejek zapachowy girlanda i sosna. E, już Wam czytam. Mm, w skład e, tego olejku jest tak: włoska cytryna, igły sosnowe, eukaliptus, świerk niebieski, jagoda jałowca, liść goździka, jodła balsamiczna i cukier przędzony. Mój Dawid powiedział, że to jest po prostu zapach y, kostki do W C, ale faceci. Ten największy, pięćdziesiąt mililitrów, to jest Kerstbos, po holendersku to jest las bożonarodzeniowy. No i to jest taki typowy, klasyczny zapach sosny właśnie. Chciałam mieć taki zwykły, wiecie, bez żadnych tam udziwnień i no i właśnie ten, ten wybrałam jako największy. No i co? I to wszystko, więc zabieramy się za świecę.